Anything like me.
Damn, that's so fucking boring.
Jak widzicie, kochani, pora deszczowa już jest pełną parą. Zobaczcie. Wszędzie się leje. Masakra. Masakra. Trafiliśmy już do Abidżan, dojechaliśmy, daliśmy radę, więc zapraszam Was, kochani, na odcinek naszej drogi do Abidżanu. Nie wiem, czy dobrze będzie mnie widać, ale jak wiecie, już ruszyliśmy. Pojechaliśmy mniej więcej gdzieś 50 km od tego miejsca ostatniego, a teraz właśnie idę i rozglądam się, czy możemy tutaj spać, czy jest spokojnie, czy nikogo naprawdę tutaj nie ma. Ponieważ jak widzicie tutaj, wam pokażę, koszyczek i tu jest kauczuk, więc co jakiś czas, a zazwyczaj co rano ludzie chodzą i po prostu nożem przeciągają po tej korze, żeby odblokować spływ do tego wiadereczka małego. No ja się na razie rozglądam. Tutaj jest dobra miejscowa, niedaleko jest droga, więc myślę, że tu będzie ok. Jest dosyć już późno, jak widzicie, jest pewnie ciemno, sorry za jakość. No ale myślę, że to będzie dobra miejscowa. Idę po Kubę, żeby przyprowadzić tutaj rowery i tutaj ładnie na liściach się rozbić. O, nawet obraz nie jest taki zły. Jak widzicie, no tak to wygląda wokół. Nieźle. Tylko ta droga mnie martwi jedynie, ponieważ no, skoro jest droga, to na pewno jest uczęszczana. No i tak dzisiaj będzie wyglądał nasz nocleg. Jest wszystko ok, dobrze się czujemy, chociaż powiem wam szczerze, że na początku, jak wyruszyliśmy pierwsze 20 km, to myślałem, że umrę, nie? No ale jest ok. Taki czujny jestem, bo muszę się rozglądać. Dobra, do później. A więc dzisiaj rano o 6 wyruszyliśmy. Nawet nie zdążyłem wam pokazać obozowiska, które mieliśmy w lesie kauczukowym znowu. Jedyne sceny, które widzieliście poprzednio, gdzie byliśmy. No, już przejechaliśmy około 30 km, więc nawet nie wiem jeszcze, ile nam zostało do Abidżan, ale myślę, że pokonamy to w 2 dni. Zobaczymy. Na razie jeszcze trochę słabo z kondycją po tej chorobie.
No, ponieważ czuję, jak się jedzie pod górkę, to jest masakra. No ale parę dni wrócimy do sił. W Abidżan na pewno pierwsze co to lecimy do Auchana, żeby kupić sobie materiały naschabowe, mizerię i takie tam inne pierdoły. <laughs> No i musimy się dobrze wyżywić. No i zastanowić, co z tą Ganą, bo cały czas nas to męczy i myślę, że jednak zrezygnujemy z tego, bo nie ma sensu po prostu. Jednak droga do Abidżan nie jest taka super prosta. Znowu nam dętka pierdyknęła. Tu nas dzieciaki odwiedziły. Zobaczcie. Ciekawskie rowerów, a tam pan naprawia nam tą dętkę. I koleżka baran. Zwierzęta to mnie kochają. Chociaż próbował już mnie uderzyć, ale to taka zabawa barania. I stoi za mną i czeka, nie? Żebym go głaskał. Witam pana. Dzisiaj wyruszyliśmy o 6 rano, więc dopiero teraz mamy pierwszy posiłek o 11:30. I zobaczcie, tutaj mamy rybkę z ryżem. Kuba ma ostrą wersję, ja mam ryż, też rybkę, ale nareszcie mam nieostre, co mogę jeść. I nareszcie się nauczyłem, jak to się mówi. Pa, pi, ma. Chociaż oni niechętnie tak dają, ale zawsze jest opcja, żeby to dostać. Powiem wam w smaku, no taka zupa jakby rybna z ryżem. Ogólnie bardzo dobre, bo jestem chyba bardzo głodny.
I find my needs in 5 places. I ain't never need to leave my 5 stations. I got my kitchen in my room and my basement. I got a bottle filled with shrooms. I got basic. I got some Lindsay for your low hair. I got a pocket full of weed. I bet the world is going nowhere if they anything like me.
Damn, that's so fucking boring.
Damn, I'm getting bored of just sitting in my room. I just wish somebody could hang. I ain't done shit, said sit on this couch like this whole goddamn day. I think I'm just hang.
I'm putting down my Samsung to break up.
Zatrzymaliśmy się na chwilę na odpoczynek. Powiem wam, kochani, jest bardzo, bardzo gorąco, a nam sił brakuje niestety jeszcze. No i tak, mamy 30 km do pewnego miasteczka, gdzie zamierzamy sobie coś porządnego znowu zjeść. Tutaj nasze rowerki, w krzakach odpoczywaliśmy. No, a kierujemy się dokładnie w tamtą stronę, więc daleko nam nie zostało. Planowo jest tak, dojedziemy do tego miasteczka i mamy zamiar tam zjeść, tak jak już powiedziałem, a później wyjechać tylko za to miasteczko i to już będzie dużo kilometrów na dzisiaj, bo powinno nam zostać około stówki do Abidżan, więc będzie gitarka. Pojutrze najpóźniej powinniśmy tam być, chyba że się wysilimy i po prostu jutro wieczorem tam dojedziemy. Zobaczymy, jak nam siły będą dopisywać, więc w drogę! A tak właśnie wygląda nasze mycie, zobaczcie. Znaleźliśmy fajną miejscówę, gdzie można wejść sobie do wody. Oczywiście mydełko i jazda. Wszystko umyte. Można powiedzieć, że tak na 2-3 dni spokój, nie? Dzień dobry, kochani. Właśnie niedawno wstaliśmy, spaliśmy u pewnego gościa, który nas wczoraj zaprosił. No i właśnie chcę wam opowiedzieć tą historię. Dojechaliśmy do pewnego miasteczka, które jest oddalone około 110-105 km od naszego celu, czyli Abidżan. No i poznaliśmy pewnego gościa, Maxa, który jest biznesmenem afrykańskim, robi biznesy na różnych rzeczach, hibiskusach, bananach i takich różnych plantacjach. Zobaczcie, tu wygląda tak podwórko. No, jesteśmy na wiosce. No, a my spaliśmy u niego w domu i zaraz wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda, ponieważ go jeszcze nie ma, a nie chciałem też kamerować przy nim. No tutaj ma kuchnię. Żyje po prostu, no tak jak biznesmen, wynajął sobie ten dom. Praktycznie tu nic nie ma, on sam śpi na podłodze. Tutaj już pan Kuba. Dzień dobry. No, a tak wygląda tutaj miejsce, gdzie spaliśmy. No widzicie, wszędzie łachy, nic szczególnego, wiatraczek. Tutaj jego ciuchy, tu łazieneczka. No i tak ten człowiek żyje, po prostu wynajmuje czasami sobie tu dom, wynajmuje czasami sobie dom w innym miejscu, zależy wszystko od biznesu. No i ugościł nas, dał nam wczoraj kolację, zapewnił miejsce do spania, miła rozmowa. No i tak skończył się wczorajszy nasz dzień. Tutaj nasze rowerki. Jesteśmy już gotowi do drogi, więc ciśniemy na Abidżan. Do piątku na pewno tam będziemy.
Więc jest petarda. Zobaczcie, tak się bawią dzieci na wioskach w Afryce. Tutaj mały sklepik. No i tak to wygląda. Tutaj bananki przy domu rosną. Ludzie mają tutaj co jeść. Nie można powiedzieć, że nie. Pogoda w miarę ładna dzisiaj, więc trzeba cisnąć. Być może będzie padać, chociaż mam nadzieję, że nie. Takie jeszcze krótkie spojrzenie na rowery. Zobaczcie, kochani. Jest totalna lipa. Wszystko nam rdzewieje. Rowery się sypią. Mi kaseta totalnie lata. Kubie to prawie koło już odpada, tak lata. O, nie wiem, czy to tak widać, ale jest, no, jest tragedia, nie? Musimy powymieniać części, bo daleko to już nie zajedziemy tymi rowerami, wam powiem. No ale jakoś to się rozwiąże. Bóg da nam siłę. Proszę Państwa, mamy pierwszego węża. Chociaż już chyba nie żyje. No ale mniej więcej chciałbym wam pokazać, jak to wygląda. Widzicie? Taka ciekawostka. Zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby odpocząć trochę w cieniu, proszę Państwa, i spójrzcie tą drogę. Wszędzie widać palmy, tak jak już wcześniej Wam pokazywałem na wideo w poprzednich scenach. Jest to park narodowy, a raczej wjazd do parku narodowego, który nazywa się Azani. Jest to jeden z takich większych parków narodowych tutaj, chociaż nie pojedziemy go zwiedzać, ponieważ odbilibyśmy gdzieś około 8 km do 10, A nie mamy po prostu na to czasu. Słońce cały czas świeci, daje nam w palnik, no ale powiem wam, że jest wszystko w porządku. Coraz lepiej się czujemy, dzisiaj już nie czujemy takiego zmęczenia. Być może dlatego, że zjedliśmy dzisiaj porządny obiad i mamy zamiar jeszcze dojechać do takiego miasteczka, tylko dokładnie w tym momencie nie powiem wam, jak ono się nazywa. I tam jeszcze raz zjeść porządnie i wtedy możemy gdzieś szukać miejsca do spania. Tym razem będzie to miejsce w buszu. Mam nadzieję, że nie spotkamy już żadnego gagatka. Fajnie było wczoraj, ale powiem wam, że ja personalnie, dla mnie to jest męczące spać u kogoś, gadać z nimi w ogóle, jeszcze jak tej osoby nie znam. Chyba że ta osoba nadaje na podobnych wibracjach jak my, a tamta była trochę skryta. I dzisiaj też mieliśmy taką sytuację, że po prostu gościu gdzieś pojechał, zostawił nas samych w domu, czekaliśmy na niego, straciliśmy 3 godziny, ponieważ mieliśmy już o 9 rano wyjechać. No okazało się, że wyjechaliśmy o 11:30. I tak dobrze, dużo kilometrów na dzisiaj zrobiliśmy, jeszcze zrobimy trochę, więc co, trzeba jechać dalej. Tak jak wam, kochani, mówiłem, zatrzymaliśmy się jeszcze w pewnej restauracji, żeby zjeść. Bardzo fajny klimat tutaj jest. Może dobrze nie widać, ale zobaczcie, tak sobie dzieci oglądają bajki na projektorze. Cieszę się, że mają takie możliwości tutaj w Afryce. Naprawdę to jest bardzo miłe, miło na to patrzeć. Dzień dobry, proszę Państwa. Kolejny dzień. Dzisiaj złapał nas deszcz. Zobaczcie, pada cały czas. Mamy jeszcze 75 km do Abidżan. Musimy dzisiaj tam wylądować, ponieważ mamy rezerwację lokum w Abidżan. No i mam nadzieję, że niedługo przestanie padać. Jest dokładnie 7:20. Kuba jeszcze śpi. Zatrzymaliśmy się w pewnym hotelu za dyszkę za łeb, więc nie jest źle. Zjedliśmy porządnie sobie wczoraj. No nic, idę zapytać się, czy mają kawę. No i będę budził Kubę. No i być może będziemy musieli jechać niestety w deszcz, ale to nie problem dla nas. Takie krótkie spojrzenie jeszcze na tą restaurację tutaj. Widzicie, tam jest restauracja i kuchnia i bar. Tutaj są stoliki, telewizor. Tutaj wczoraj był projektor, gdzie pooglądaliśmy trochę mecz. Zobaczcie, no kałuże są dosyć duże, więc no padało dosyć mocno. Sprawdźcie to, nie?
No ale to nic, powoli przestaje padać. No, zaraz dokładnie sprawdzę na nawigacji, ile mamy do tego Abidżan. No na wieczór powinniśmy tam być. Będziemy musieli dzisiaj sprężyć trochę nasze giry, żeby tam dojechać na wieczór. No ale myślę, że nie będzie to problem. Później sobie odpoczniemy 2 tygodnie, więc poświęcenie dzisiaj będzie trochę. Haha, byle tylko by się nie przeziębić. Więc dzisiejszy poranek wygląda tak. Pijemy sobie energetyczka, bo niestety nic innego tutaj nie ma. Kawy nie dostaliśmy, jest za wcześnie. Gdzieś mamy 70 km, tak jak mówiłem, ciągle się powtarzam znowu, nie? Tutaj dziecioczki już chodzą, witają nas, przykryli nam rowery na noc, bo bardzo mocno padało. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzisiaj na pewno tam dojedziemy. No, ale ile nam to zajmie, to jeszcze nie wiadomo. Może coś z drogi nagram, nie jestem tego jeszcze pewien, ponieważ no, zanosi się dzisiaj cały dzień na deszcz, chmury. Zobaczcie, niebo jest naprawdę bardzo pochmurne. Całą noc bardzo mocno padało, widzieliście po kałużach, no i co? Jak dojedziemy do Abidżan, to będzie wszystko si. Tutaj za mną macie jeszcze sytuację, jak szef ustawia swoje dzieciaki, mówi im, co mają dzisiaj robić, czym mają się zajmować. Tutaj jeden w garniturze, tutaj ten za mną to szef. No i tak to wygląda. Tutaj jest dyscyplina dla dzieci. Zobaczcie, jakie piękne miejsce znaleźliśmy. To jest restauracja, ale niestety jeszcze nie ma jedzenia gotowego, ponieważ jest za wcześnie. A chciałem wam pokazać, jak to wszystko tutaj pięknie wygląda. Coś cudownego, powiem wam, że coraz lepiej się robi. Jakieś piękne kwiatki. I zobaczcie, macie rzeczkę. Jakie ujęcie ładne. I tak to wygląda. Wszędzie są plantacje, różnego rodzaju ogródki, ludzie z tego tutaj żyją. Do miejsca docelowego w Abidżan, tam gdzie się zatrzymamy, zostało nam około 40 km, więc jesteśmy naprawdę happy. Jest gorąco, no ale taka pogoda tutaj jest. Całą noc padało, myśleliśmy, że dzisiaj będzie cały dzień padać, ale no jak widzicie, jest słonecznie i pięknie. No i tak to wszystko wygląda. Napijemy się jakąś orężadę i lecimy dalej szukać jakiejś fajnej restauracji, żeby coś zjeść, bo jeszcze dzisiaj nic nie jedliśmy.
A więc jesteśmy tuż przed Abidżan. Dokładnie 23 km. Do naszej kwatery mamy troszeczkę bliżej. Zmęczenie już jest, ale pozytywne wam powiem, kochani. Cały czas na rowerku. Zatrzymaliśmy się, żeby zjeść. Niestety nie pokazałem wam tego, ponieważ no byłem już taki głodny, że kompletnie o tym zapomniałem. Przepraszam was. Zobaczcie, jaki widok przede mną. Pod tą górkę jeszcze musimy podjechać. Tu już zaczynają się jakieś budynki. Dalej pola. Ludzie w tym województwie, bo zmieniło się województwo, stali się troszeczkę inni, bardziej zaczepliwi, ale to nic. No, dojedziemy do miejsca, to pokażę wam naszą kwaterę na tydzień. A jeżeli uda nam się to załatwić wszystko w tydzień, no to będzie gitara, jeżeli nie, to zostaniemy dłużej i na pewno dostaniecie fajne materiały z Abidżan. Powiem wam, że przed Abidżan jest trochę szok. Dużo rzeczy w budowie, dużo różnych takich rzeczy, które nie były spotykane do tej pory. No i zobaczymy, co tam kryje Abidżan dalej. Witam was serdecznie w kolejnym dniu. Pożyczyłem sobie czapkę od Kuby.
Bo wyglądam, jakbym nie wyglądał. Będę szukał dzisiaj gościa, który mnie obetnie, ogoli, ponieważ nasza maszynka szlak ją trafił. Byłem po prostu kupić proszek, żeby umyć nasze rzeczy. Byłem też po energetyki, bo nie możemy się dobudzić. Wczoraj praktycznie cały dzień spaliśmy, odsypialiśmy tą naszą podróż. No powiem wam, że nie było lekko, ale teraz mam nadzieję, że odpoczniemy. Na razie mamy zapłacone tylko za tydzień. Będziemy zbierać tam, żeby na drugi tydzień było. No i pomyślimy, co z tymi wizami. No, a w tym momencie idę ogarnąć trochę i później pokażę wam naszą kwaterę. Ogólnie tak wygląda wejście do nas. Ciężko tutaj trafić, ponieważ wszędzie są bardzo, bardzo podobne korytarze. A nasz pokój pokażę wam za chwilę. To tutaj. Zanim pokażę wam pokój, idę jeszcze sprawdzić, czy nasze rowery dalej są w tym miejscu, w którym powinny być. Do pokoju ich nie weźmiemy, ponieważ pokój jest za mały. Tutaj widzicie, o, tu są nasze rowery. Mam zamiar ściągnąć sakwy, po prostu wszystko wyczyścić ładnie, jak mamy teraz czas. Wysuszyć dokładnie namioty. Sprawdzamy koła. No troszkę powietrze uciekło. Mi na szczęście nie. O, to mnie niepokoi. Takie rzeczy mnie niepokoją, bo mogą źle wpłynąć na oponę, może się przebić. Zobaczcie, jak rdza łapie. To jest totalna lipa, nie? Wszędzie wszystko rdzewieje. No nic, pozbieram swoje rzeczy, ogarnę się, a później wam pokażę naszą kwaterę, ponieważ chciałem ją trochę jeszcze posprzątać, bo nie mieliśmy na to czasu. No i żeby to jako tako wyglądało. A więc czas, żebym pokazał wam naszą hawirę. To jest korytarz ogólnie cały. Rowery widzieliście, gdzie już są. Tak wygląda nasza kuchnia, lodówka, zlew. Tutaj taka ciekawostka, na tym gotujemy. To jest butla gazowa z taką nasadką na garnek, więc jest spoko. Lodóweczka, żeby chować produkty. Tutaj śmietnik. Tutaj nasze, znaczy moje torby, bo muszę z nimi porządek zrobić. Tak wygląda wejście do pokoju. Mamy jedno łóżko, ale oczywiście oddzielnie. <laughs> Tam jest krzesełko, tam jest taka komórka. Może dobrze nie widać, bo w tym momencie odłączyli nam prąd. Mamy tutaj telewizor, mamy klimatyzację. Tutaj może być ciężko, bo nie ma światła. Tu jest ubikacja, Jest prysznic. Tutaj te dwa wiadra robię już właśnie pranie, jeszcze nie zdążyłem tego zrobić. No i tak to wygląda. Cena za to lokum to 60 tysięcy franków. Podam Wam przelicznik na dole ekranu. Kochani, ten odcinek dobiega końca. Pokażę Wam Abidżan w kolejnym odcinku z każdej możliwej strony, gdzie będziemy mogli to zrobić, ponieważ jak dobrze wiecie, nie zawsze możemy nagrywać. Bonjour, monsieur. I no, będziemy się starać zobaczyć jak najwięcej, pokazać Wam jak najwięcej. I chciałbym Wam bardzo, bardzo serdecznie podziękować za pomoc, za to, że jesteście, za to, że nas oglądacie, wspieracie nas. To jest coś cudownego. Dzięki Wam ta podróż egzystuje dalej i mam nadzieję, że dojedziemy do tej Tajlandii cali i zdrowi. Teraz przez te 2 tygodnie chcemy podreperować nasze zdrowie, gdzie naprawdę będziemy dobrze jeść, gotować sobie, tak jak widzieliście, mamy kuchnię i mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Chciałbym Was jeszcze zachęcić do wspierania nas na naszym Patronite, który znajdzie się w opisie filmu, bo każdy grosz naprawdę dla nas się liczy i tak jak Wam mówiłem, ta podróż egzystuje tylko i wyłącznie dzięki Wam i naprawdę pełen szacunek dla Was. Dziękuję, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym odcinku, kochani. Pozdro!